No i przyszła, drodzy Państwo, ostatnia niedziela sierpnia, ostatnia niedziela wakacji i ostatnia niedziela lata. Tak, tak, lata. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dla mnie lato kończy się wraz z wakacjami, pomimo że kalendarzowe lato jeszcze trwa, ale to już wrzesień nie jest to, są już dni coraz krótsze, o poranku, wieczorem jest bardzo chłodno, nawet jeżeli zdarzają się dni bardzo ciepłe, upalne, to już nie ma tego smaku lata. A w ogrodzie cóż, pracy wciąż bardzo dużo i będzie jeszcze coraz więcej, ponieważ wszystkie kolory, które są na drzewach, na pędach, na pnączach, to wszystko spadnie i będzie bardzo kolorowo. Trzeba będzie to pozbierać, ale to o tym później, ponieważ ogród wciąż jeszcze jest bardzo zielony, bardzo kwitnący, kwitną róże przepięknie. Róże przestałam już przycinać, te przekwitłe kwiaty, ponieważ one muszą mieć czas, aby przygotować się do nadejścia zimy. Muszą zdrewnieć. Kwitną przepięknie hibiskusy bylinowe, floksy, aksamitki, szkarłatka. To wszystko tutaj, ale są jeszcze miejsca, gdzie cały czas są kolory, jest pięknie. No niestety niedziela dzisiaj nie jest zbyt piękna, ponieważ pochmurna, pada deszcz. No ale cóż, to już jest taki przedsmak jesieni. Jesień już pokazuje swój pazur, że jest już coraz bliżej i trzeba wyciągać ciepłe dresy, swetry, ciepłe skarpety. No i stary kubek na gorącą herbatę z cytryną czy miodem, czy też innymi różnymi dodatkami ziołowymi. Zapraszam więc Państwa na spacer, tak jak każdą niedzielę po naszym ogrodzie. Wspólnie zobaczymy, co jeszcze w naszym ogrodzie kwitnie, co rośnie i w ogóle jak wygląda ogród pod koniec sierpnia. Aksamitka to wspaniała roślina jednoroczna, przepięknie kwitnie. Udało mi się wreszcie dobrać taką odmianę, jak chciałam, czyli nie za wysoka, nie za niska, bardzo krzaczasta, rozłożysta, czyli zasłaniająca puste, nieeleganckie miejsce po roślinach i do tego ma szereg wspaniałych właściwości zastosowań, które można wykorzystać. Ja już wiele razy Państwu o tym wspominałam, że aksamitka ma jadalne kwiaty, które ja wykorzystuję w kuchni i wykorzystuję również w kosmetyce. Robię naturalne balsamy i czasem dodaję kwiaty, płatki kwiatów aksamitki, ale zazwyczaj są to kremy, balsamy lawendowe i z dąbrówki rozłogowej. Dlaczego z dąbrówki? Bo dąbrówka ma z kolei bardzo fajne właściwości, leczy różne drobne skaleczenia, rany, pomaga się zagoić. A ponieważ ja cały czas pracuję w ogrodzie, więc o wszelkie jakieś otarcia, Rany, skaleczenia, no nie jest trudno, zawsze gdzieś na ciele mi się pojawią, czasem nawet nie wiem skąd. Przechodzę gdzieś koło roślin i zastanawiam się, skąd wzięła mi się jakaś kolejna rana. No ale tak już po prostu bywa, robi się wszystko szybko, szybko i nie ma czasu nawet na spojrzenie i myślenie, co tam nowego na ciele się pojawiło, i dąbrówka, krem z dąbrówki radzi sobie z tym bardzo dobrze. Floksy jeszcze cały czas kwitną w ogrodzie, piękne, kolorowe, no i oczywiście słodko pachnące. Hibiskusy przepięknie kwitną, mają niesamowicie cudowne, duże kwiaty, a wraz z nimi jeszcze tutaj róże, aksamitka, jest szkarłatka, były liliowce, które zostały teraz przysłonięte przez aksamitkę i przez bardzo duży hibiskus bylinowy. Wiosną rosły tutaj narcyzy, rosły orliki, tak więc cały czas na tych rabatach coś się dzieje. Jedne rośliny przekwitają, pojawiają się następne i tak dalej, aż do mrozów. Jak przyjdzie mróz, zetnie wszystko. Tutaj są żeniszki. Katalpa ze swoimi strąkami wygląda dekoracyjnie przez cały rok, ponieważ jesienią zostaną jej suche strąki, które również wyglądają bardzo fajnie, bo na drzewie nie ma już liści, a suche strąki utrzymują się bardzo długo. Zeszłoroczne są jeszcze nawet do teraz na drzewie. Na razie są zielone strąki. Jak pada deszcz, również wyglądają bardzo ładnie, ponieważ na końcach strąków zwisają krople deszczu. No i oczywiście nie mówiąc, gdy katalpa pięknie kwitnie, ma cudowne kwiaty, no i oczywiście wspaniały zapach. Oliwnik dwubarwny Limelight to mój ulubiony krzew, zimozielony, czyli zachowuje swoje piękne liście przez cały sezon i dodatkowo przepięknie kwitnie. Kwitnie dwa razy w roku, wiosną i jesienią, ale zdarza się czasem tak, że jesienią kwitnie bardzo obficie i bardzo długo. Nawet przez całą zimę utrzymują się kwiaty i wówczas wiosną już nie zakwita. I teraz zrobił kolejną niespodziankę. Znowu pojawiły się jego drobniutkie, malutkie, białe kwiaty, ale jakże pachnące. Pachną cudownie. Już wiele razy to podkreślałam i powiem po raz kolejny. Ich zapach przypomina zapach bardzo dobrych perfum.
I ten zapach roztacza się bardzo daleko po ogrodzie. Każdy, kto przychodzi, idzie za zapachem i trafia właśnie do tego krzewu. I tu jest niespodzianka, ponieważ żeby wypatrzeć jego kwiaty, no trzeba się do niego zbliżyć, ponieważ są one bardzo drobniutkie i mało widoczne na tle wielu kolorowych liści. Maleńkie kwiaty oliwnika dwubarwnego, kwiaty białe, malusieńkie i naprawdę są bardzo trudne do wypatrzenia na krzewie. O, przyleciała chyba pszczółka już. Uciekła. Dzisiejszy dzień jest jak na razie bardzo pochmurny i chyba zapowiada się na deszcz, a szkoda, bo niedziele powinny być moim zdaniem zawsze słoneczne, piękne, żebyśmy mogli korzystać z uroków niedzieli, odpocząć. Cały tydzień wszyscy pracują, więc niedziela jest takim pięknym dniem do odpoczynku, żeby można było podziwiać, posiedzieć w ogrodach, popatrzeć na te przepiękne rośliny. Jeszcze raz tutaj rzucę okiem na kwiaty oliwnika, bo naprawdę są bardzo ciekawe.
Jeżówki wciąż jeszcze pięknie kwitną. Tutaj posadziłam je specjalnie, żeby przyciągały motyle i inne owady, ponieważ tutaj jest karmnik, stołówka ptasia i będzie coś ciekawego, jakaś ciekawostka.
Hortensja bukietowa. Zresztą w ogóle wszystkie hortensje są bardzo ozdobne nie tylko przez całe lato, ale także jesienią. Różowiejąca hortensja bukietowa i czerwieniejąca hortensja dębolistna, której liście robią się już coraz bardziej czerwone, ale jeszcze nie jest to ten ognisty kolor, jeszcze będzie bardziej czerwona. Z kolei wracając do hortensji bukietowej, ona najpierw ma na tle ciemnozielonych liści białe kwiaty, później te kwiaty, tak jak teraz pod koniec sierpnia, robią jej się coraz bardziej różowe, takie intensywnie różowe. Natomiast później, gdy liście zrobią się żółte, będzie wyglądała przepięknie. Różowe kwiaty i żółte liście. Będzie to taki bardzo kolorystyczny, mocny akcent w ogrodzie. W leśnym zakątku i w ogrodzie zrobiła się już taka jesienna cisza. Ptaszki oczywiście są, ale nie są już takie wesołe, już takie wesoło nie śpiewają jak wiosną, latem, gdy dobierają się w pary, zakładają gniazda i potem wychowują swoje pisklęta. Teraz robi się powoli już cisza. Oczywiście ptaszki z nami będą, bo przylecą inne, część z nich zostanie, ale już nie będzie tej radości, nie będzie już tej wesołości.
Języczka pomarańczowa to bylina wieloletnia, bardzo piękna, dekoracyjna, ponieważ ma bordowo-zielone liście, które są błyszczące, duże, okrągłe i dodatkowo pomarańczowe kwiaty, bardzo ciekawe, chociaż muszę powiedzieć, że w tym roku języczka coś mi słabiej zakwitła, ma tylko jeden kwiat, ale rośnie przepięknie, łodygi są ciemnobordowe i dlatego każdy zwraca uwagę, ponieważ jest to bardzo fajna, bardzo ładna bylinka, która lubi rosnąć w pobliżu zbiorników wodnych.
Małe świnki morskie, bardzo żywe, bardzo energiczne, cały czas biegają za rodzicami, królikami po zagrodzie, wyglądają bardzo śmiesznie. Tutaj jest z nimi wesoło, one pozostaną tak długo, jak nie będzie silnych przymrozków. Gdy będą silne przymrozki, to wówczas zostaną przeniesione do kurnika. Rozplenica japońska to bardzo piękna trawa z przewieszającymi się wąskimi, ciemnozielonymi liśćmi, no i oczywiście bardzo ciekawymi, dekoracyjnymi, piórkowatymi kwiatami, które wyglądają szczególnie dekoracyjnie, gdy pada deszcz i są na nich krople rosy, albo gdy jest szron. Można nawet powiedzieć, że wyglądają kwiaty jak gąsienice. Kirengeshoma dłoniasta to bardzo piękna i bardzo ciekawa bylina cienia i miejsc wilgotnych, chociaż rzadko spotykana w naszych ogrodach, ponieważ kilka lat temu pojawiła się jako nowość, a jak jakieś rośliny pojawiają się jako nowości, to my nie zawsze je kupujemy, boimy się trochę, ponieważ nie wiemy, jak one sobie poradzą w naszych warunkach klimatycznych. Kirengeshomę mam od kilku lat, z każdym rokiem jest piękniejsza, ma dużo pąków kwiatowych i bardzo bym chciała, aby pąki już się e, zaczęły pojawiać kwiaty, ponieważ zapowiadają, że wrzesień ma być chłodny z przymrozkami, a wówczas mogłaby nie zdążyć pokazać swoich bardzo pięknych, ciemnożółtych kwiatów. Ale widzę, że pąki już zaczynają się robić coraz bardziej e, takie żółte, większe, więc myślę, że e, Kirengeshoma szybko zakwitnie.
Widać, że jesień się zbliża, w ogrodzie rosną już przeróżne grzyby. Ja grzybów żadnych nie zbieram, ponieważ tak mówiąc szczerze nawet nie mam pojęcia, co to jest za grzyb, ale zostawiam, ponieważ są ślimaki, są ptaki, są różne inne pożyteczne owady i tak dalej, które żywią się grzybami, dlatego je w ogrodzie zostawiamy.
Dalie piękne, kolorowe, wyglądają wesoło w ogrodzie, zwłaszcza w taki pochmurny i deszczowy dzień już zaczyna kropić, czyli zapowiada się jednak niestety deszczowo.
Śniadanie przyniesione, wszyscy jedzą, aż im się uszy trzęsą.
Kwitną byliny, odętki o kwiatach różowych i kwiatach białych i kwitnie krokosmia, która ma bardzo ciekawe ciemno-pomarańczowe, no można powiedzieć nawet czerwone kwiaty. Rdest himalajski obsypany ciemnoróżowymi kwiatami i masą liści, które zaczynają się już robić czerwone i tak będzie aż do mrozów. Więc dlatego dokupiłam kolejne odmiany rdestów, ponieważ mogę powiedzieć, że z lekka zakochałam się w tej bylince. I do tego jest zupełnie niewymagająca. Nie robię absolutnie koło niej nic. Wiosną tylko przycinam zaschnięte pędy i później ona radzi sobie świetnie sama. Oczywiście jak rozrzucam ziemię kompostową na rabacie, rozrzucam również i wokół rdestu. W tym kącie jest jeszcze kolorowo. Kwitnie pięciornik krzewiasty, który jest wręcz obsypany żółtymi kwiatami. Ja wczesną wiosną mocno go przycięłam. Kwiatów ma bardzo dużo i bardzo długo jeszcze będą kwitły. Natomiast po tej stronie kwitnie hibiskus. Nie ma zbyt wielu kwiatów dzisiaj rozwiniętych, ponieważ pogoda u nas jest niestety paskudna, niezbyt przyjemna. Są zielone liście liliowców, kwiatów już nie ma. Są wilczomlecze, które również bardzo lubię i pozwalam, aby tutaj wszędzie wyrastały pomiędzy liliowcami i tworzyły takie naturalistyczne, bardzo ciekawe miejsce.
Zawilec japoński szaleje z kwiatami, mnóstwo różowych kwiatów. Chyba będę musiała się rozejrzeć i skusić jeszcze być może na zawilce, które mają inne kolory, czyli biały. Nie wiem, czy biały, myślę, że też będzie wyglądał bardzo dekoracyjnie na tle jasnozielonych, dużych liści, ale różowy jest po prostu oszałamiający.